Hejka, jeszcze jeden temacik na dzisiaj, bo jadę już po kolei z mojej listy Excelowej, odhaczam sobie te Wasze propozycje. Trochę właśnie nabieram tempa, bo zasypaliście <laughs> mnie trochę tymi propozycjami. Ja na początku mówiłam przesyłać, przesyłać, przesyłać i nadal jeszcze tak mówię. No ale wypadałoby zacząć powoli się odgruzowywać z tego wszystkiego. Może do końca tego roku kalendarzowego, nie numerologicznego, uda mi się to wszystko ogarnąć, ale oczywiście jak macie ochotę, cały czas przesyłajcie swoje nowe propozycje. Ja nie robię tego też w takiej kolejności, jak są wysyłane Wasze propozycje, ale po prostu jak mi się coś na daną chwilę wydaje atrakcyjne, fajne, ciekawe i potrzebne, to po prostu to robię. Czasami z dnia na dzień nawet. I dzisiaj taki temacik jeszcze w kontekście jakiejś osoby, o której myślicie. Co jest najgorszą, najgorszą, podkreślam, cechą tej osoby? Oczywiście pamiętajcie, żeby to traktować z przymrużeniem oka, dlatego że to jest czytanie ogólne, bliższe informacje, bardziej konkretne możemy uzyskać tylko w czytaniach indywidualnych, kiedy mam osobistą wibrację danej osoby, waszą wibrację i wtedy mogę zobaczyć, jak wy wypadacie na tle tej osoby, ta osoba na waszym tle, jaką tworzycie relację i o co tutaj tak naprawdę chodzi, o co kaman. Natomiast tutaj patrzymy sobie ogólnie, więc patrzymy, jaka jest najgorsza cecha tej osoby, bo zapewne najlepsze cechy to wy znacie. Jaka jest najgorsza cecha tej osoby? I ja tutaj będę wróżyć tylko z jednej karty tak naprawdę. Zrobię trzy opcje do wyboru, żebyście jakiś wybór mieli, ale myślę, że jedna karta do każdej opcji w zupełności wystarczy, bo pytamy o jedną cechę. Gdybyśmy tych kart nabrali tutaj nie wiadomo jak dużo, no to pokazałoby nam się co najmniej kilka cech tej osoby. Jaka jest najgorsza cecha tej osoby? Dobra, jeden, dwa, trzy. Wybieramy i to tak po prostu jedno spojrzenie i wybór powinien paść, żeby się nad tym zanadto nie zastanawiać. Oczywiście w myślach również sobie zadajcie to pytanie, wstawiając tam konkretną osobę, o którą Wam chodzi. Opcja numer jeden. Jaka jest najgorsza cecha Waszej osoby? Najgorsza prawdopodobnie cecha Waszej osoby jest taka, że ta osoba jest niezdecydowana albo kłótliwa. Niezdecydowana, ponieważ targana namiętnościami, emocjami, nie potrafi podjąć klarownej decyzji, a co za tym idzie, nie potrafi Wam tej decyzji zakomunikować, wyłuszczyć, jakoś się określić. Może nieraz mówiliście tej osobie, żeby się w jakiś sposób określiła, że wymagacie konkretów, no ale niestety nie padły prawdopodobnie te konkrety ze strony tej osoby. A druga sprawa, Kłótliwość, bo być może mamy tutaj do czynienia właśnie z osobą reagującą emocjonalnie i tutaj tak naprawdę każde wasze słowo jakoś nieopatrznie wypowiedziane, nawet jeżeli nie macie złych intencji, dla tej osoby może być takim punktem zapalnym. E, czyli wy na przykład komuś mówicie, e, nie jedz cukru, bo jest niezdrowy, a ktoś reaguje na to wybuchem jakiejś agresji. Aha, czyli uważasz, że jestem gruba na przykład, tak? Czyli to są w ogóle takie reakcje nieadekwatne do sytuacji, przesadzone. Więc ta osoba może mieć takie e, zapędy, jakby szukała po prostu jakiejś zaczepki, żeby tylko właśnie gdzieś tam przystąpić do sporu. Taka ciągle gotowa na e, konfrontację, że tutaj właściwie bez kija nie podchodź, że nie wiadomo, co można tak naprawdę powiedzieć, a czego lepiej nie mówić, żeby no, nie zaostrzyć jakichś konfliktów, nie spowodować jakiegoś wybuchu w tej osobie. Osoba numer jeden, ale pamiętajcie, że to jest najgorsza cecha, a na pewno ma ta osoba również jakieś zalety. Yy, opcja numer dwa. Jaka jest najgorsza cecha tej osoby? Prawdopodobnie taka, że no tutaj właściwie to jest dobra karta, więc trudno mówić o cesze takiej jakiejś bardzo, bardzo złej, ale najgorszą cechą tej osoby w takim obiektywnym ujęciu jest to, że prawdopodobnie ta osoba jest zbytnio rodzinna, zbytnio taka nastawiona na rodzinę, na bliskich, na poświęcenie się dla dobra innych, dla, dla tak zwanego świętego spokoju i niestety, ale przez to rezygnuje tak naprawdę częściowo z siebie, z realizowania jakichś swoich ambicji, planów, że ona jest za bardzo właśnie osadzona e, gdzieś tam w rodzinie, wśród bliskich sobie osób i potrzeby tego kolektywu stawia jakby na pierwszym miejscu. Druga sprawa może być taka, że jest to osoba będąca takim skrajnym domatorem, czyli za bardzo nie rusza się nigdzie po świecie, nie chce się wałęsać, może trudno wam gdzieś przekonać tą osobę, żeby z wami gdzieś wyszła. No taka może być osoba bardzo taka e, ceniąca sobie spokój, bezpieczeństwo, siedzenie w domu i no nie do końca jakaś szaleńcza, więc jeżeli wy lubicie właśnie sobie gdzieś wychodzić, e, bywać w towarzystwie, to może tutaj być taka e, drażniąca różnica, różnica temperamentów. I teraz patrzymy na osobę numer trzy. Jaka jest najgorsza cecha tej osoby? To, że ona nie mówi wprost, co myśli. To jest osoba, która, jak tutaj widać, zakłada pewną maskę. Być może e, najpierw e, jak coś, coś jej się nie podoba, to e, jakby tego nie powie, tylko e, uśmiecha się. Jest to takie troszeczkę sztuczne zachowanie, e, że niby wszystko akceptuje, natomiast później ma z tego powodu pretensje, że jednak to nie było coś, co jej się podobało, że jednak no nie do końca tak.
I to jest, to są takie pretensje czasami post factum, że tutaj niby zostało coś zaakceptowane, a potem nagle się dowiadujecie, że jednak tej osobie coś nie pasowało. To są też takie osoby, które no, są nieprzewidywalne, bo właśnie skrywają swoje prawdziwe intencje i nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co ta osoba sobie tam w środku myśli. Możecie na przykład u tej osoby zauważać, jak coś do niej mówicie, coś pokazujecie, że jest taki pobłażliwy uśmieszek i ta osoba no, mówi, że coś jej się tam podoba, że tak, że oczywiście aprobuje to, co robicie. Natomiast macie takie wrażenie, że właśnie nie do końca, że jednak co innego powiedziała, a co innego sobie pomyślała. Więc trudno też czasami właśnie z taką osobą koegzystować, dlatego że właśnie no nie wiemy, co ta osoba tak naprawdę myśli. Ona jest taka nieprzewidywalna, nigdy nie powie wprost, tylko właśnie pod takim czarem tych pięknych słów skrywa swoje prawdziwe intencje, czyli no nie jest to osoba taka szczera. Ale wiecie co, kiedyś też był popularny taki mem, ja bardzo często do niego wracam, bo to jest fajny, taki klasyczny wręcz przykład. I tam napisali tak, że wszyscy wymagają szczerości, ale jak powiesz szczerze, co myślisz, no to się wtedy obrażają i coś w tym jest. Że faktycznie jak jesteśmy tacy mega szczerzy, prawdomówni, mówimy ludziom prawdę prosto w oczy, nawet w sposób delikatny, to no jednak ludzie łapią ten dystans, zaczynają się na nas mimo wszystko fochać, chociaż mówią, że nie, no pewnie tak, chciałem, chciałem szczerości, oczywiście, ale no jak powiemy, to nagle atmosfera jest jakaś taka bardziej gęsta, nagle już nam się tak super nie rozmawia, nagle ta osoba już nie do końca tak chce z nami przebywać, więc coś jest tutaj na rzeczy. E, dobra, ale to tak tylko i wyłącznie w kontekście przytoczony przykład. Ok, dziękuję osobom, które wybrały opcję trzecią. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście wysyłajcie swoje propozycje czytań ogólnych. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia. Pa, pa.